Jak wiedzą Państwo, nasz zawód, fach jest bardzo trudny, wymaga sporej odpowiedzialności, wymaga dużego poświęcenia czasu, zwłaszcza w przypadku nas, druhów ochotników, którzy, gdy są potrzebni, rzucają swoje czynności, swoją pracę, swoje rodzinne zobowiązania i uczestniczą w działaniach ratowniczo-gaśniczych. Ważnym elementem naszej działalności jest działalność właśnie dydaktyczna i społeczna. Przede wszystkim organizowanie życia kulturalnego naszej miejscowości. To także nauka, prowadzenie zajęć dydaktycznych, szkoleń z pierwszej pomocy, integracja społeczna, sprzątanie naszej miejscowości. Jesteśmy jednostką, która współdzieli udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych z prowadzeniem działalności kulturalno-oświatowej. Pomimo odpowiedzialności i trudów, z jakimi spotykamy się prowadząc akcje ratowniczo-gaśnicze i nasze działania, praca jest bardzo satysfakcjonująca i przynosi nam wiele dumy. W swojej służbie współpracujemy z druhami Państwowej Straży Pożarnej oraz innymi podmiotami, takimi jak pogotowie ratunkowe, pogotowie gazowe, policja, Wojska Obrony Terytorialnej. Pragnę również im złożyć życzenia wszystkiego dobrego, bezpieczeństwa oraz tylu samo powrotów, co wyjazdów do działań ratowniczo-gaśniczych. I nie tylko. Z okazji Dnia Strażaka mam także prezent dla najmłodszych adeptów pożarnictwa. Wiersz Strażak. Wzywasz go, gdy coś się pali. Słychać jego wóz z oddali. W mig przeszkody wszystkie minie, wszędzie wejdzie po drabinie. Wąż rozbija szybko długi, leje z niego wody strugi. Czerwonymi gaśnicami dzielnie walczy z pożarami. Kto?